Naprawdę mi się tak nudzi, że wiecznie nagrywam Horse Riding Tales, bo nie mam co nagrywać. Naprawdę. A, co ja zrobiłam? Dobra. Ogólnie to mam nowego konia. Jakie są konie? No, ej, no czemu? Aha, spoko. Nadal poluję na konia arabskiego i nadal go nie mam. Nie wiem dlaczego. I tak. Mm. Sorki, że nazwałam ją Luna, ale totalnie nie miałam pomysłu na nazwę. Czemu ja go myję? Nie, nie tego, nie tego. I to jest jednorożec. Jupi, cieszmy się. <clears throat> Jednorożce na topie. Może trochę ściszę? Okej, tak może być. I tu mogę jeździć, być dzikim koniem. Ale tu już będę musiała sobie kupić i to jest bez sensu. Więc no. Dobra, koniu. Posłuchaj. Co posłuchaj? Ej, zapomniałam. Dobra, nieważne. Ubiorę go w ubranka normalnie, w sprzęt. I on wygląda... Może zejdę. A może pojadę w inne miejsce po prostu. Tam, gdzie mało ludzi. To czyli tam może. Czemu ja nie mam tego? Okej. Okay. <coughs> Wejdę na padok. Bo można. Znaczy ja mam taki trik. Tutaj trzeba się ustawić, siąść i zawołać konia tylko teraz. O. I teraz na niego wsiąść. Bardzo proste. I jest się na padogu. Padogu, tak, padogu. I okej. Zejdę. No, jednorożcu. On ma różowe oczy. O lol, nie zauważyłam. Ale te oczy są fajne zbudowane. Znaczy... Ej, co? Czy... No, koniu, nie ruszaj głową. No. To jest straszne. No weź ten łeb. Okej. Ej, widzicie to? Tu coś takiego jest. Może ja po prostu, żeby nie ruszał tą głową. No, musisz. Nie da się przybliżyć jeszcze. No fajnie. Um, a położysz się? A to będziesz miał zamknięte oczy, prawda?
Koniu nigdy nie dogodzisz. Wstawaj. No. Nie no, wkurza mnie to po prostu. O Boże. O, o, o. On tu jakieś na... <clears throat> Koniu, nie ruszaj się. Ma tu coś w oczach. Takie... Takie dziwne coś tutaj. A zrobię sobie screena i potem przybliżę. Nawet na odcinku mogę. <laughs> y, y, hello? Ej, ja cię chyba znam z Instagrama. Y, Okej. Chodź tu, jednorożcu. Come and... Co? Nie, ja nie umiem angielskiego. Nie. A, dobra. Chodzi jak tu weszłam chyba. No, ale ja tego... No, teraz wam nie pokażę, bo bym musiała y, iść do stajni, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No więc nie pokażę wam. Mm. You have Instagram. <coughs> O Boże. No, wyślij się. Dziękuję. Jo, co? Co, co ja napisałam? Co? Halo? Mm, okej. Okay. Bo ja teraz stąd nie wyjdę. Mm, no nie. No super. No ja nie wiem, czy ona mnie zna Instagrama, czy tak po prostu napisała hi Emily. Czy, czy, czy jej chodziło tylko jak tu weszłam. Dobra, nieważne. Ja stąd wychodzę. Okej, right. Jaki ten koń ładny. No patrz, zwinęła mi. O, ten też jest ładny, ale ten, ten był ładniejszy, bo różowy. Jednorożec. Ja I am grupa jednorożców, tak? Mm. Chciałam coś zrobić na tym odcinku, ale nie wiem co nawet. Nie pamiętam.
On umie latać, no tak. A, i była aktualizacja, nie tu kliknęłam. Mm. Co ty robisz? Aha, spoko. Y, gra. I tu jest re, reposition U I. I tu można sobie ustawiać, gdzie chcecie mieć joystick do po prostu biegania. Ja tutaj będę miała. Yy, do latania. I do na przykład zawołania konia, czy wykopania czegoś. A mogę tutaj? Ej, czy... Nie. Do wykopania jednak nie. A będę mogła go tu zawołać? <laughs> Serio? Nie, to jest złe. Nie, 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 nie. Ja nie chcę. Ja idę. Ja, ty wędrujesz tu, okej? No, grzeczny przycisk. Teraz mogę tutaj to położyć. Yy, a, a, ani to, ani to. A ten koń ładny. Ej no, ja chcę zdjęcie. Co, zostań ze mną. Alo, y, a, halo. Koniu. Dziki koniu. Ja też cię lubię. O Boże, nie, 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 nie. Co, cofnij się może. I zadębuj. Grzeczny konik. Lubię jego dębowanie, jest takie słodkie. Ja wam w ogóle pokażę buga. Baga, buga, buga, baga, nie wiem. Tylko pojadę może w jedno miejsce takie spokojniejsze. Jedzim. Ja się zastanawiam, czy konie umieją nurkować. Hm. Ciekawe, nie? Hehe. Jak ktoś jest takim typem koniarzem, to proszę bardzo odpowiedzieć mi. I patrzcie. Jak podejdziemy bliżej. Mm, nie od tej strony. Chyba że to naprawili. O. Widzicie? I wod- ten ogłowie znika i róg. Halo, róg, come back. A tu jest. Dziwne. I trochę wkurzające. I jeszcze zobaczę, jaki jest koń. A, dobra. Dobra. Ogólnie tego jednorożca złapałam, że tak, że stworzyłam sobie tą epic kulkę. I zobaczyłam właśnie tego jednorożca i tak mówię, o może będzie za jedną kulkę. Patrzę, jedna kulka mogę brać, nie? Nagrywa mi się. Boże, nie to miałam zrobić. Wsiadaj. Co tu się stało? Dobra, nieważne. I to chyba tyle. W ogóle jest nowe to.
Tam to... To miasto, znaczy wieś, się... Co tu się stało? Okej. Się nazywa School Arena. Area, Area, Area. Co? Co ty gadasz? To się nazywa River Area, a to się nazywa Castle Area. I wody nie widać. Co? Co tu się mi stało? Halo. E, poznikały mi rzeczy. Niesprawiedliwe. A jak... Co? Mostu też nie ma? Ej, czekajcie, bo coś mi tu nie pasuje. Galofem mieć. Znaczy cwałem sobie. Czekajcie. Jest ten most, czy nie ma? No jest. Czemu to mi pokazuje, że nie ma? A nie. Już mi pokazuje normalnie, dobra. Myślałam, że mi się coś zepsunęło. Zepsunęło, Boże. Więc to chyba na tyle, więc... Więc, więc, więc... Pa, pa!